Przed nami trzydziesty szósty odcinek tureckiego serialu Zapukaj do moich drzwi. Serkan nie wie, jak ratować związek z Edą. W grę wchodzi Aiden. Podejmuje działania, aby zbliżyć ich do siebie i zapobiec rozstaniu. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w trzydziestym piątym odcinku Zapukaj do moich drzwi. Oglądaj Zapukaj do moich drzwi, odcinek trzydziestego szóstego w poniedziałek, trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzina szesnasta pięć na T T V. Serial Zapukaj do moich drzwi, turecki. Tytuł Sen Çal Kapimi powraca do polskiej telewizji. Jedna z najpopularniejszych tureckich produkcji z Hande Erçel, serialowa Eda Yildiz i Keremem Bursinem, serialowy Serkan Bolat, będzie emitowana od poniedziałku do piątku o godzina szesnasta pięć na T T V, streszczenie trzydziestego szóstego odcinka serialu Zapukaj do moich drzwi. Serkan nie wie, jak ratować związek z Edą. Eda przygotowuje umowę z Serkanem na sposób prowadzenia relacji biznesowych i podpisuje ją, zanim Serkan ją przeczytał. W grę wchodzi Aiden. Włącza ich do realizowanego w stowarzyszeniu projektu pomocy dziewczętom potrzebującym edukacji. Podejmuje działania, aby zbliżyć dwoje kochanków do siebie i zapobiec ich rozstaniu.